Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Już w grudniu mieszkańcy Ozorkowa, Parzęczewa, Będkowa i Rokicin niemal spod domu autobusami łódzkiej kolei aglomeracyjnej dojadą na stacje kolejowe, skąd odjeżdżają pociągi m.in. do Łodzi. Nowe linie, tak zwane kursy ostatniej mili, zostaną uruchomione w ramach programu Po drodze z koleją. Jest on kolejnym krokiem w walce z wykluczeniem komunikacyjnym w Łódzkiem. O nowych połączeniach w Ozorkowie opowiadał Grzegorz Schreiber, marszałek województwa.
My w skali województwa 7 takich linii na razie otwieramy, sprawdzamy ich działanie, sprawdzamy ich skuteczność. Województwo łódzkie będziemy dalej tak komunikować, aby jak najmniej miejscowości było wykluczonych komunikacyjnie, wykluczonych kolejowo.
Ozorków, Parzęczew i Będków Rokiciny to kolejne linie kolejowe komunikacji autobusowej ŁKA w Łódzkiem. Od 12 listopada jeżdżą już autobusy na trasie Zelów-Łask. Z przejazdów tych korzysta wielu mieszkańców zarówno powiatu łaskiego, jak i bełchatowskiego. Przenosimy się teraz do Ralewic w powiecie poddębickim. Półkilometrowy odcinek drogi wojewódzkiej nr 479 przeszedł tu kompleksową przebudowę. W Ralewicach powstało ponad 500 metrów chodnika i 12 zjazdów. Droga została odnowiona, poszerzona i oświetlona. Przebudowane zostały 3 skrzyżowania. Pojawiły się 2 zatoki autobusowe. Dzięki temu mieszkańcy Ralewic, w tym dzieci wracające ze szkoły, mogą teraz bezpiecznie wysiąść z autobusu. Koszt prac to prawie 5,5 miliona złotych z budżetu województwa łódzkiego.
Biję pokłon wszystkim, którzy się do tego przyczynili, łącznie z panem marszałkiem, że wziął sprawę w swoje ręce i stało się tak, jak to stało. Czapkę z głów.
Pora teraz na podziękowania. W pracę wkładają całe serce i moc doświadczenia, pomagają najbardziej potrzebującym, słabym i bezbronnym, dają oparcie dzieciom odbieranym z rodzin biologicznych, wspierają niepełnosprawnych. W poniedziałek 20 listopada pracownicy socjalni z naszego województwa odebrali nagrody, wyróżnienia i wyrazy wdzięczności za to, co robią. Podziękowania przekazali m.in. Zbigniew Ziemba, wicemarszałek województwa łódzkiego. Pozostajemy w temacie nagród i wyróżnień i zadajemy pytania, ile dzięciołów mieszka w Lesie Łagiewnickim i jak można je skuteczniej chronić? Jak morfologicznie zmieniła się strefa brzegowa zbiornika sulejowskiego? Odpowiedzi znajdziemy w rozprawach i pracach nagrodzonych właśnie przez marszałka województwa łódzkiego. Wyróżnionych zostało 19 autorów. Łączna pula nagród wyniosła 100 tysięcy złotych. W uroczystym wręczeniu nagród wziął udział Robert Baryła, członek zarządu województwa łódzkiego. Na koniec zapraszamy do Krainy Dnia i Nocy, czyli na spektakl familijny La Maila do Teatru Wielkiego w Łodzi. To widowisko taneczne utrzymane jest w disneyowskim stylu z licznymi pięknymi melodiami. W La Maili zobaczymy 70 tancerzy baletu i akrobatów.